Jesteśmy w domu pana Tadeusza Kozłowskiego, który mieszka w pobliskiej niedaleko Margonina wiosce Lipiny, konkretnie w krakowskich osadach.
Tak.
Dlaczego to są krakowskie osady, niech mi pan powie?
Krakowskie osady dlatego, że tu przyszli osadnicy z, Krako z krakowskiego. Tam zabrali im ziemię na, na wały, na Wisły i coś i oni, tutaj była parcelacja i oni tutaj to, to się osiedlili.
Mhm. Aha. E, jest pan też e, kombatantem, tak?
Tak jest.
Brał pan udział w wojnie?
No, w czterdziestym szóstym roku zostałem zaciągnięty do, do wojska.
Tak.
No a tam potem były te stare Ukraina, Białoruś i tam żeśmy byli na, na bantach.
Aha.
Często żeśmy służymy w Warszawie, ale żeśmy tam wyjeżdżali, no, robić porządek, bo wybili stra-, tych, e, straż, te, straż, nie, ochronę tej granicy i nie mogli dać rady, tak żeśmy musieli wyjeżdżać.
Mhm. Mhm.
Ja był, służyłem w ochronie sztabu głównego, jako wojsko, bo, bo, bo ochrona rządu było K B W, a myśmy byli wojsko, ochrona sztabu.
Tak. Mhm. Mhm.
To jeszcze był w ten czas żył e, marszałek Żymierski, Żymierski, Żymierski.
Żymierski. Tak. A niech mi pan powie, yy, z Margonina, z kim pan znał, kogo pan znał tam w tej, jak pan wstąpił do tego wojska, słynnych kombatantów tutaj z miasta?
No to, to był początek, bo no to jest tak, Drat, Wiśniewskich trzech
Józef Drat. Michał, Edmund,
i
Tadeusz?
nie wiem jak ten, czy było ich tam pięciu, ale co?
Mhm, mhm.
A, Czechu to, aha, Czesław.
Czesław, też już nie żyjący.
No to no.
E, I kto jeszcze? Kto jeszcze pan? A z żyjących?
Żyjących Drat tylko jest. Kobiety to tam nie są też, ale kobiety to.
No. <laughs>
Teraz i ten, jeszcze ten, a Holender, on nie chodzi już.
Kwiatkowski jest też.
Kwiatkowski to jest Pruchnowo.
Też Pruchnowo.
No.
A Łucjan Połczyński, e, Łucjan Pieczyński. Też pan zna?
Jest, ale to jest też Pruchnowo.
Mhm, mhm.
A tutaj we Lipinach to jest tak, był Kamiński, Bartkowiak żyje jeszcze.
Bartkowiak.
Tak.
Mhm. Dobrze, a niech mi pan powie, w którym roku się pan urodził i jak długo pan mieszka?
siedemnasty szósty tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć.
W dwudziestym piątym roku się pan urodził. A, a jak długo tu pan mieszka?
Ja tutaj mieszkam pięćdziesiąt trzy lata.
pięćdziesiąt trzy lata.
pięćdziesiątlecie żeśmy mieli trzy lata w styczniu.
Aha. E, bardzo się zmieniły Lipiny od czasu, gdy pan przybył?
No, się zmieniły, dosyć się zmieniły, tylko w co, bo z początku co tu było? Spółdzielnia, zaraz z początku założono spółdzielnia produkcyjna, no to ja tu jeszcze w czas nie byłem, a co przyszła żona, Tutaj z matką była, bo teść umarł.
Mhm.
Żona była ze z matką, gospodarzyć nie szło, no bo co dwie kobiety mogły narobić.
Mhm.
Żonę zamkli za obowiązkowe dostawy. Siedziała, była ze sąsiadem razem ze, zabrana, sąsiad był w partii, sąsiada z Chodzieży po, wypuścili, a ją zawieźli do Środy, siedziała pół roku.
Mhm.
Z matką no nie było jak.
Mhm.
Dopiero ja tu się potem ożeniłem, no to dałem sobie radę gdzieś tu tam, nie, i się to pomału zostało.
Mhm.
Przepisali, żeśmy przepisali gospodarstwo, spłacić trzeba było, bo to było, tylko była zaliczka przed wojną wpłacona, to spłaciłem i uporządkowane wszystko było wyprowadzone, no bo nie było nic tu, spłacone to nie było i też może by nie dali sobie rady.
Widzę właśnie, że tutaj koło pana domu stawiają wiat- wiatrak, tak?
Tak, tak jest.
To jest na pana ziemi?
No to na syna teraz, nie?
Tak? To jest na syna ziemi.
No, tak.
Jakieś korzyści z tego są?
No to już <laughs> trzeba ze synem mówić, ja, ja go zawołam i wszystkiego się dowiecie państwo.
Aha, aha. Dobrze, dobrze.
No.
No to dziękuję panu bardzo za tą miłą rozmowę.
Ja go, ja go zawołam i on przyjdzie, to powie, jak to będziemy robić.
Dziękuję.